Witam na posiedzeniu drugiej kadencji.
W środę dziesiątego listopada w sali narad Starostwa Powiatowego w Dzierżoniowie odbyło się pierwsze w nowym roku szkolnym spotkanie Młodzieżowego Zespołu Doradczego Powiatu Dzierżoniowskiego.
Kolejna kadencja Młodzieżowego Zespołu Doradczego przy Staroście Dzierżoniowskim. Inicjatywa, która z powodzeniem funkcjonuje już jakiś czas. Jest to grupa młodych ludzi, którzy współdecydują o tym, co się dzieje w powiecie. Słuchamy ich problemów, pomagamy je rozwiązywać. W ostatnim czasie wiele ciekawych inicjatyw, które wyszły właśnie z tego zespołu doradczego. Chcemy, aby ta młodzież angażowała się w życie społeczne w naszym powiecie i pierwsza kadencja pokazała, że to się udaje.
Nasz Młodzieżowy Zespół Doradczy tutaj przy starostwie funkcjonował już w zeszłym roku. I mimo tutaj wszystkich okoliczności związanych z pandemią działaliśmy bardzo prężnie i też staraliśmy się w miarę możliwości jak najbardziej wspomóc troszeczkę z naszej perspektywy i same władze miasta, ale też nasze placówki szkolne. I tak mam nadzieję, że poszło nam to dosyć prężnie, więc w tym roku postanowiliśmy się włączyć raz jeszcze z nowymi pomysłami, z nową siłą i mamy nadzieję teraz, że w lepszych okolicznościach.
Już w zeszłym roku miałam okazję zapoznać się z tym, co się dzieje oraz uwielbiam pomagać ludziom. Także takie akcje, które tworzymy, jak na przykład w zeszłym roku było Daj pluszaka dla dzieciaka, gdzie zbieraliśmy maskotki dla dzieci ze szpitali, no po prostu radują moje serce i cieszę się, że mogę pomagać w takich akcjach i je organizować.
A starsi słuchają głosu młodych?
Tak, dużo mieliśmy wsparcia, czy to od nauczycieli, czy to od nawet rodziców, czy to też od starostwa. Przez to powstał ten zespół doradczy, żeby właśnie słuchać tej młodzieży i żeby nasze pomysły wpływały też na miasto.
Organizowaliśmy wiele akcji charytatywnych, wspomagaliśmy dzieci w szpitalu powiatowym w Dzierżoniowie, ale też działaliśmy jako wolontariusze. Tak jak też wspomniałam, przy tych okolicznościach pandemicznych to też się na pewno przydało.
Młodzież chętnie się angażuje?
Myślę, że tak, z roku na rok to zaangażowanie wydaje mi się, że jest coraz większe, co mnie jak najbardziej cieszy.
To dobry pomysł jest, aby takich młodych ludzi jak ty angażować w takie sprawy społeczne?
Tak, ponieważ uważam, że młodzi ludzie bardzo dużo mogą zrobić, bardzo mają dużo do powiedzenia tak naprawdę. Dużo też mają chęć do pomocy i tacy młodzi ludzie właśnie są potrzebni i jak najwięcej takich nas, tak jak ja, czy tak jak koledzy tutaj, jest potrzebnych takich właśnie ludzi, aby razem organizować, razem działać i razem zmieniać to wszystko.